Tejcie nazywają mnie samotnym To jest kolejny odcinek naszej serii Assassin's Creed Unity. Jak widzicie w poprzednim odcinku uwolniliśmy ten balon, pomogliśmy Elis uciec do jakichś tam ludzi, których ile lepiej jej nie życzyli. Oczywiście mamy ją teraz złapać. go odgłos burzy, nieprawdaż? Ogólnie. Ogólnie audio w tej grze jest fajne. Okej. Okay, może uda nam się w końcu ją złapać, co? No po prostu chyba za tą linę się złapać. Po prostu do niej tam się wspiąć po tej linie. Tylko że ten, ona niezbyt umie tym balonem latać. No i właśnie... Y, gubi się w tym. W sumie Arno chyba też. O, o, ch chyba widzę szansę. Co zaczepiła się? Takie zaczepiła się, a my możemy teraz wejść. Super. Dupa. Blada. Kurde Ecjem to ty nie będziesz Nie będziesz latał na spadochronie jak Ecja co? Bo ten to umiał Bo to Ecja to umiał kurczę latać ze swoją kochaną na spadochronie O umiał I really should talk to Napoleon about this. Stop playing around! tutaj. Teraz właśnie możemy doskoczyć. No w końcu. Next time, I plan the escape route. It's beautiful. From up here, you'd never know the nation is tearing itself apart. Can... Can things ever go back to the way they were before, do you think? Do you? After everything that's happened. Everything we've lost. So that's it, then. The course of history forever altered, never again to return. Może nie wrócić. Ale ja... się tak przez kurtkę, kurde. Też chciałbym tak umieć. You cheated. You took too long. Nie to no bez żartu. Przecież ty masz twarz w kurtce. A dobra, już nie, już nie. Zracam honor.

że tam, że tam, że tam. No całkiem, całkiem. No nawet, nawet fajne słówko. O kolejne problemy techniczne. Co znowu serwery obisowcy się przegrzały? To znaczy Abstergo.

Are you sure about this? Not particularly, no. But the Marquis is on the national convention with Le Pelcier. He might have some insight. Ah, which is a more incisive commentary on corruption in the bishopric? Seven nuns seducing a parish priest into debauchery, or an enormously endowed Benedictine sodomizing a goat named Pius? No force in heaven or on earth will make me answer that question. Quite right, Arnaud. The goat it is. So, what can I do for you and your charming companion? Louis-Michel Le Pelletier. What can you tell us about him? Ah, dear Louis. He went from abolishing the death penalty to calling for the king's head in two short years. Where can we find him? I'm afraid I don't often socialize with my fellow deputies. Something about my distaste for the beheading of the innocent. Speaking of innocence... To sad. Mm -hmm. Le Peltier? Well, I believe he often takes meals at a certain cafe near the Palais Royal. I believe you can find him there. If we don't... I'll be back. Really? Well then I hope I'm mistaken. No you don't. Wine delivery for the palace. Look at round back. Make sure you clean those windows properly this time or Mr. LaPellice will have my yes, head! Le ponetiere

Tendy mam jakoś wejść. No chyba, skoro ich tutaj tyle jest. To chyba tutaj musi coś to znaczyć, nie? W sumie mogłoby nic nie znaczyć, no ale... Czy ten gość właśnie z, z jednym czasem zabrał mi połowę, połowę życia? O tam jest typiara, która nam wisi zadanie. Wisi zadanie. Jakiś... nie wiem. Coś dodatkowego pewnie. Ehe. Hmm. Nie się w Monsieur Le Pardon, mademoiselle. Monsieur Le has complained of stuffiness in his office. What Mogę je zapłać 4000, tak? Et to jest to? Would this be? Oui, monsieur! Remy, open the window. Monsieur le Pelletier finds his office a bit stuffy. But, but you said. Juste do it! Alright! Enseigneur, laissez donc cette méchante à la ligne Il faudra bien plus qu'un regard pour.